osiemnasty zero szósty dwa tysiące dwudziesty pierwszy, Jasło S P B I zero zero siedem. Godzina szesnasta czterdzieści dwa chyba lokalnego czasu. Także tak to tu jest. No, siódemce kraj tylko chodził w zasadzie, czternastka trochę dalej. No i na dwu-, dwóch metrach dwie łączności. Tyle. Co mogę powiedzieć o Jaśle? Jasło nie ma zasięgu z Orange. To jest pierwsza sprawa. dwadzieścia pięć minut straciłem, zanim udało się coś zrobić. E, nie mogłem nawet zadzwonić za bardzo. Dopiero tam kolega Heniek S P dziewięć M H mnie poratował i wypuścił spota, także, także dziękuję mu za to. E, no, niech się ktoś przygotuje. Może z innych sieci tu będzie lepszy zasięg, ale, ale z Orange jest problem. Nie ma, internet nie działa na pewno. Yy, żeby zadzwonić, musiałem pobiegać tam trochę. Udało się w końcu tam jakoś ten fajny widok tu jest. Yy, na, na Połoniny, na Smerek. O, to jest Smerek, byliśmy tam. Połonina Wetlińska. Tu jest Wetlińska, tak? To o, tu dokładnie jest Wetlińska. Tu będzie Caryńska. Yy, a chyba Tarnicy nie widać, tu zasłania coś. Tarnica gdzieś tam będzie, tu za tym szczytem. Coś tam czubeczek taki widać minimalny, tam gdzieś tu, o tu. Taki czubeczek. Tu będzie rawki są. Mała, wielka rawka. Generalnie szczyt fajny, spokojny, cichy. Szliśmy od Przysłop, Przysłup, Przysłop, Przysłop. Yy, yy, miejscowości Przysłop. Żółtym szlakiem. Półtorej godzinki się idzie. Fajnie, tak jest szlak taki, nie jest jakiś stromy specjalny. Także na drugą stronę też by tam było widać ten, ten szczyt, który, który dzisiaj zrobiłem. Yy, nie widać. Rano zrobiłem łopiennik. Musiałbym tam iść dalej, ale dobra, nie będę chodził. Taki słup tu jest pomiarowy, krzyż u góry. Ech, co tu jeszcze powiedzieć? Fajnie, tu mi się podoba ten szczyt. Nie, szlak jest fajny. Ponoć od, od Słowacji można też wejść, ale nie wiem. Tu taka, taka ścieżka, droga w zasadzie. Zbieramy się szybko, bo, bo Tomek już też się chyba kończy, nie? Późno już jest. Straciliśmy dużo czasu. Ciepło dzisiaj, gorąco było. Tomuś, jeszcze dzisiaj cię na filmiku nie było, to pokaż się. Tomek, halo, obraziłeś się na taty. Butelkę z wodą wziąłeś i poszłeś, dobra. To chyba będzie koniec, y, jeśli chodzi o Bieszczady.
Na ten moment ostatnia górka. Może jutro, jutro wracamy do około południa. Może się coś uda po drodze łatwego zrobić, ale nie wiem. Zobaczymy, jaka pogoda. Jutro się ma trochę zepsuć. Wiem, że jakiś tam deszcz jest możliwy w okolicach południa. Tomek, ty już idziesz do domu, tak? Mama, a ty?
Co?
Ty już też idziesz do domu.
No.
Co masz na głowie?
Czapka.
Czapkę. Ciepło dzisiaj było, nie?
No.
Gorąco. I co, idziemy? Tomek, pomachaj. Jak zawsze machasz. Patrz. Tomek, a przybij piątkę. Daj piątkę, przybij piąteczkę. Pyk, a piątka, piątka, ha, ha, ha. A, a ta, tata, jak tata stukał, patrz, pamiętasz? Tomek, puk, puk, puk. Puk, puk, puk. Puk, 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 a tu się nie da pukać, bo to, to, ten, no, to nie jest drewniany. Ja byś się nie pokaleczył. Dobra, Tomek, patrz. Pa, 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 pa. Tomek, pomachaj jeszcze. Tomek, halo. Ej, mały.
Tomuś.
Tomuś. Dobra, nie ma. To machamy my. Pa, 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 pa.
Pa, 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 pa.
Jakieś pełno tutaj much lata.
Muchy.
Dobra, kończymy.